Seria Katolickie Podsumowanie Tygodnia ukazuje się dzięki wsparciu finansowemu, które utrzymujemy od naszych widzów. Jeżeli doceniasz naszą pracę, zachęcamy do wsparcia nas poprzez portal Patronite. Link do strony ze wsparciem znajduje się w opisie filmu. Szczęść Boże!
Witamy Was w kolejnym katolickim podsumowaniu tygodnia.
A w tym tygodniu w podsumowaniu: atak na księdza w Polsce,
Ksiądz przyznał, że nie wierzy w realną obecność Chrystusa w Eucharystii.
nowy metropolita warszawski
Czy tradycjonaliści otrzymają specjalne przywileje?
oraz wizja papieża, ksiądz i intronizacja szatana. Zapraszamy do wysłuchania podsumowania. Atak na księdza w Polsce. Dnia trzeciego listopada w niedzielny wieczór doszło do napaści na proboszcza parafii świętego brata Alberta w Szczytnie. Ofiarą padł siedemdziesięciodwuletni ksiądz Lech Lachowicz, znany ze swojego patriotycznego zaangażowania w regionie i długoletniej posługi duszpasterskiej. Około godziny dziewiętnastej napastnik wtargnął na plebanię i zadał księdzu poważne obrażenia. Według świadków napaść była wyjątkowo brutalna, a wnętrze plebanii nosi ślady walki. Ojciec Lachowicz został przetransportowany do szpitala, gdzie trwa walka o jego życie. Świadkiem zdarzenia była gospodyni plebanii, która powiadomiła policję. Na ten moment nie ujawniono żadnych szczegółowych informacji dotyczących sprawy. Policja kontynuuje działania w poszukiwaniu sprawcy i apeluje o wszelkie informacje mogące pomóc w rozwiązaniu tej sprawy. Zachęcamy do modlitwy w intencji księdza Lachowicza.
Ksiądz przyznał, że nie wierzy w realną obecność Chrystusa w Eucharystii. O jednym z najbardziej godnych pożałowania owoców obecnego zliberalizowanego sposobu funkcjonowania Kościoła doniósł serwis Info Vaticana. Pełniący od dwóch lat obowiązki księdza proboszcza w bawarskim mieście Bissingen, czterdziestodwuletni Iwan Kuterowac postanowił nie tylko zrzucić sutannę, ale również dokonać apostazji, o czym wyraził się w sposób wręcz przerażający. Stwierdził, że nie wierzy już w podstawowe nauki Kościoła, co doprowadziło go do usunięcia krzyży ze swojego biura parafialnego. Zakwestionował prawdę o tym, że Chrystus jest Synem Bożym, mówiąc, że Jezus był dobrym człowiekiem i był bardzo blisko Boga poprzez swój sposób życia. Nie wierzę, że jest Synem Bożym i prawdziwym Bogiem, ani że Jego śmierć była wolą Boga i dlatego jest odkupieńcza dla ludzkości. Koniec cytatu. Zadeklarował swoją niewiarę także w kult świętych, a nawet w rzeczywistą obecność Chrystusa w Eucharystii. Jak podał portal, według Kuterowaca przekonanie, że Jezus jest rzeczywiście obecny w konsekrowanej hostii, jest sprzeczne z jego koncepcją niedostępnego i absolutnego Boga. Według niego Bóg, którego człowiek może kontrolować, nie jest Bogiem.
Kuterovac dorastał w liberalnym środowisku religijnym Pallotynów w Chorwacji, a potem przeniósł się do Niemiec. Dnia pierwszego grudnia oficjalnie złoży swój urząd w ramach porozumienia z diecezją Augsburg. Zadeklarował też zamiar definitywnego odłączenia się od Kościoła katolickiego. Zamierza prowadzić założoną przez siebie firmę zajmującą się obsługą ceremonii, takich jak wesela i świeckie pogrzeby, w tym także pogrzeby zwierząt domowych. Tragedią jest tutaj nie tylko indywidualna sytuacja Kuterovaca, ale także wiernych, których jako podkreślmy proboszcz miał pod swoją duszpasterską opieką. Jak to możliwe, że na tak odpowiedzialne stanowisko nie powołano człowieka w pełni wypróbowanego? Czy rzucające się w oczy niedokształcenie i brak formacji intelektualnej, a zapewne także duchowej, nie stanowiły dla nikogo problemu, by powierzyć mu odpowiedzialność za całą wspólnotę parafialną? I czy szkody, zwłaszcza moralne, które wyrządził wiernym, zostaną arogancko pominięte milczeniem? Przypadki tego typu są tylko jednym z licznych powodów, dla których duchowni realnie zatroskani o losy Kościoła powinni aktywnie starać się o wprowadzenie, wbrew upodobaniom hierarchów watykańskich, znacznie bardziej rygorystycznych zasad na drodze prowadzącej do kapłaństwa.
Nowy metropolita warszawski. czwartego listopada w poniedziałek nuncjatura apostolska w Polsce ogłosiła decyzję papieża Franciszka o mianowaniu arcybiskupa Adriana Galbasa nowym metropolitą warszawskim w miejsce dotychczas pełniącego tę funkcję kardynała Kazimierza Nycza. Biskup Galbas przyznał, że decyzja papieża jest dla niego po ludzku trudna z racji przymusu rozstania się z diecezją katowicką, której dotychczas przewodził, jednak przyjmuje ją w posłuszeństwie Ojcu Świętemu, chcąc widzieć w niej wolę Bożą.
Czy tradycjonaliści otrzymają specjalne przywileje? Francuski dominikanin, ojciec Louis-Marie de Blignières, zaproponował, aby we Francji utworzono ordynariat dla wiernych chcących uczestniczyć we mszy świętej trydenckiej. Jak podała Katolicka Agencja Informacyjna, duchowny ubolewa nad tym, że francuscy biskupi, wprowadzając w życie postanowienia dokumentu papieża Franciszka Traditionis Custodes, zamknęli niektóre miejsca kultu, w których sprawowano liturgię według dawnego rytu, co wywołuje nieporozumienia i napięcia. Z tego powodu ojciec de Blignières zaproponował utworzenie we Francji ordynariatu dla wiernych przywiązanych do dawnego rytu. Podobne struktury istnieją w kościele na przykład dla byłych Anglikanów, którzy nawrócili się na wiarę katolicką. Pozwoliło im to zachować własne tradycje w ramach Kościoła katolickiego. Dzięki temu, zgodnie z propozycją dominikanina, wierni należący do ordynariatu, na którego czele stałby biskup, mogliby przyjmować wszystkie sakramenty zgodnie z tradycyjną liturgią. Choć pojawiły się opinie, że tego rodzaju rozwiązanie byłoby w praktyce wypchnięciem tradycjonalistów do getta i ograniczeniem ich wpływu na obecny Kościół, to jednak z pewnością ułatwiłoby to wielu kapłanom i wiernym możliwość korzystania z bogactwa tradycji liturgicznej, a także swobodnego funkcjonowania bez obaw o nagłą likwidację miejsc celebracji czy inne ataki ze strony Watykanu. Na ten moment nie są znane żadne informacje w odniesieniu do ewentualnego wprowadzenia tego rozwiązania w życie.
Wizja papieża. Ksiądz i intronizacja szatana. Katolicka Agencja Informacyjna doniosła, że jeden z amerykańskich duchownych podniósł głos przeciwko praktyce odmawiania modlitwy egzorcyzmu do świętego Michała Archanioła na zakończenie mszy świętej. Autorem jest niejaki Gerald J. Bednar, emerytowany ksiądz diecezji Cleveland, który w liście opublikowanym w Wall Street Journal napisał, że Watykan zakończył tę praktykę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, ponieważ koliduje ona z integralnością mszy świętej. Bednar stwierdził, że odmawianie modlitwy do świętego Michała Archanioła po mszy świętej, cytuję, kończy liturgię prywatnym nabożeństwem, prośbą do świętego, podczas gdy wszystkie prośby zostały zakończone znacznie wcześniej w liturgii i skierowane do Boga Ojca. Zakończenie mszy świętej wysyła uczestników na pozytywną misję, zachęcając ich do rozszerzenia Królestwa Bożego poprzez ewangelizację. Święty Michał jest znany jako kapitan aniołów stróżów i powinniśmy za wszelką cenę prosić go o pomoc. Ale wierzący powinni zaakceptować obecność Pana w Eucharystii jako swoją podstawową ochronę przed niegodziwością i zasadzkami diabła i odpowiedzieć na jego wezwanie do umacniania Królestwa Bożego, na które diabeł nie ma wpływu. Koniec cytatu. Ta ekscentryczna opinia spotkała się z krytyką ze strony biskupa diecezji Springfield, Thomasa Paprocki, który stwierdził, że, cytuję, tego rodzaju stanowisko jest po prostu błędne. Podkreślił on, że liturgia kończy się, gdy celebrans mówi idźcie, ofiara spełniona, a lud odpowiada Bogu niech będą dzięki. Modlitwa do świętego Michała Archanioła jest zatem odmawiana po mszy świętej, co kapłan i lud mogą dowolnie czynić. Zakończenie mszy świętej wysyła uczestników na pozytywną misję i chociaż ksiądz Bednar ma rację, mówiąc, że diabeł nie ma wpływu na Królestwo Boże, to my jeszcze tam nie jesteśmy. Ta modlitwa wspólna nie szkodzi, natomiast pomaga nam ona wzywać wstawiennictwa świętego Michała, aby bronił nas w naszych duchowych bitwach. Koniec cytatu. Teoria księdza Bednara jest zgodna z obecną w Kościele od kilku dekad tendencją do negowania rzeczywistości grzechu i jego skutków. Naturalną jej konsekwencją jest umniejszenie lub całkowite zanegowanie potrzeby walki ze stale aktywnymi siłami demonicznymi, które dążą do zguby Kościoła katolickiego i całych narodów. Wbrew błędowi Bednara, skrywającemu się pod pozorami większej czci dla liturgii, podkreślmy, że nakaz odmawiania modlitwy do świętego Michała Archanioła, księcia zastępów anielskich, po mszy świętej został wydany jeszcze w dziewiętnastym wieku przez papieża Leona trzynastego. Zdecydował on o tym po doświadczeniu mistycznym, w którym Chrystus ukazał mu, że w nadchodzących latach siły piekieł będą szczególnie zajadle walczyć przeciwko Kościołowi. Pierwotnie modlitwa odmawiana była przez kapłana wraz z wiernymi po zakończeniu liturgii cichej. Zwyczaj ten zniknął, gdy po reformie Soboru Watykańskiego drugiego ten rodzaj liturgii został zlikwidowany. Docenić zatem należy to, że coraz więcej parafii powraca do tej dawnej i niewątpliwie pożytecznej praktyki.
Przechodzimy do sekcji ogłoszeń. W tym tygodniu na kanale ukażą się dwa filmy regularne. W środę mój na temat tego, dlaczego msza święta jest ofiarą, a nie ucztą.
W piątek będzie to mój film, ale tematu na razie nie podaję.
Jeżeli doceniasz naszą pracę, zachęcamy do wspierania nas poprzez portal Patronite, gdyż ta seria ukazuje się dzięki wsparciu, które otrzymujemy od naszych widzów. Możesz też nas wesprzeć pojedynczą wpłatą bez podawania danych przez portal Tipply. Linki do wszystkiego znajdziesz w opisie. Zachęcamy również do subskrybowania kanału i śledzenia naszych dalszych aktywności. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę i do następnego odcinka. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!